W sobotę w Harcówce odbył się IX Zjazd Hufca Związku Harcerstwa Polskiego. W jego trakcie wybrano władzę na nową czteroletnią kadencję. W zjeździe uczestniczył pełnomocnik Chorągwi Dolnośląskiej podharcmistrz Krzysztof Stachów oraz starosta powiatu polkowickiego druh harcerz Marek Tramś. W trakcie zjazdu ustępująca komendantka harcmistrzyni Halina Żelazna podsumowała swoją drugą czteroletnią kadencję, a także złożyła serdeczne podziękowania na ręce wszystkich, którzy wspierali ją w wypełnianiu trudnej misji przewodzenia hufcowi. Szczególne pozdrowienia odchodząca komendantka skierowała do największych przyjaciół hufca, burmistrza Polkowic Wiesława Wabika, starosty Marka Tramsia, komendantów służb mundurowych, dyrektorów polkowickich szkół oraz innych placówek oświatowych, przedstawicieli lokalnych mediów, sponsorów, a także rodziców, zuchów i harcerzy oraz ich samych. Przed naszą kamerą Halina Żelazna podsumowała w skrócie zakończoną w sobotę kadencję.
Dużo przez te 4 lata dokonaliśmy, nasze zuchy, harcerze, wszyscy razem, instruktorzy, co było w stanie, to zrobiliśmy. Chociaż jest jedna taka koronna kwestia, której nam się nie udało rozwiązać. No, chodzi oczywiście o naszą bazę w Ostrowie, dalej nie wiemy, na czym stoimy, czy będzie gmina inwestować i budować, czy ma jakieś inne plany. No, praktycznie my jesteśmy jednostką podrzędną Chorągwi Dolnośląskiej i jakby nie jesteśmy stroną w tym temacie, ale myślę, że w najbliższym pół roku będziemy wiedzieć, jak ta sprawa zostanie rozwiązana. Także to, myślę, każdego z instruktorów dotyczy. No i to jest problem, który na dzień dzisiejszy nie został rozwiązany. A jakby dokonania przez te ostatnie 4 lata zawarte w sprawozdaniu, które przedstawiłam na 9. zjeździe zwykłym, czyli zjeździe, w który wybiera nowe władze i podsumowuje ostatnie 4 lata, który odbył się 28, czyli w ubiegłą sobotę. Przedstawiłam jakby szczegółowo nasze osiągnięcia. I muszę powiedzieć, że wszyscy razem ciężką pracą możemy być dumni z tego, co przez te 4 lata udało nam się zrobić, bo zdobyć, czy wypracować, czy zmobilizować środowiska, żeby przez 4 lata z 1% pozyskać środki powyżej 33 tysięcy złotych, a ogólnie pozyskać dotacje z różnych źródeł, przede wszystkim oczywiście z gminy Polkowice, która jest naszym największym sprzymierzeńcem, przyjacielem, ale również pozyskiwaliśmy środki z Polsko-Niemieckiej Współpracy Młodzieży. Cały czas trwa nasza współpraca z gminą Zickte, co roku spotykamy się, także pozyskujemy środki, żeby to było możliwe.
Jak również Fundacja Polska Miedź też była dla nas łaskawa i w sumie policzyliśmy, że to jest ponad 550 tysięcy w ciągu 4 lat. To dużo i mało, bo to pokazuje, ile przedsięwzięć programowych mogliśmy zrealizować poprzez posiadane środki.
Harcmistrzyni Halina Żelazna nie będzie już komendantem, ale nadal będzie aktywnie uczestniczyć w zarządzaniu hufcem, tym razem w roli zastępcy komendanta oraz skarbnika. Zapewnia, że ta nowa rola odpowiada jej doskonale, bo ma w tym zakresie spore doświadczenie.
Całą komendą będziemy robić wszystko, żeby zadania, które sobie postawiliśmy, były wykonywane i były one z pożytkiem dla rozwoju naszego polkowickiego harcerstwa. Myślę, że, bo tak co niektórzy odbierają to, że pewnie mi jest przykro. Nie jest mi przykro. Tak się składa, że jesteśmy organizacją pozarządową pracującą na podstawie statutu. Statut ściśle określa ramy sprawowania funkcji. Akurat 28 listopada kończyła się moja druga kadencja. I póki co, jeżeli nie będzie zmian w statucie i tak to na dzień dzisiejszy wygląda, że już nie będę mogła pełnić funkcji komendanta, ale z tego powodu jakby nie rozpaczam, bo przez wiele lat byłam tym zastępcą, byłam tym skarbnikiem i po prostu jakby wróciłam na swoje miejsce. Zawsze w tym najlepiej się czułam i myślę, że moja pomoc dla druha komendanta będzie korzystna, a wszystko przełoży się na dobro i rozwój naszego hufca.
W wyniku wyborów, które miały miejsce w sobotę, nowym komendantem hufca został podharcmistrz Jacek Kołtun, który nie krył zaskoczenia, ale także satysfakcji wynikającej z faktu powierzenia mu tak ważnej funkcji.
Jestem zaskoczony, bo miałem przerwę w służbie, ale ostatnie 2 lata poświęcałem się tutaj do pracy w Komendzie Hufca. No i generalnie takie zaufanie, jakim zostałem obdarzony, to jest właśnie dla mnie zaskoczenie, nie? Te zaufanie.
Nowy komendant stawia przed sobą ambitne cele.
No oczywiście kontynuacja zamierzeń organizacyjnych i tych technicznych, które były opracowane przez poprzednią panią komendant, czyli kontynuacja tego programu, który został opracowany na lata 2015-2019. No i ponadto takim moim zadaniem, głównym celem to jest odciągnięcie dzieci, młodzieży od komputerów. Po prostu, żeby ta świadomość, że jest inny sposób życia, jest inny sposób zabawy, aktywny, na świeżym powietrzu. Chcielibyśmy właśnie wyciągnąć ze szkół, ponieważ Wiemy, że dzisiejsze statystyki, które mamy, no nie napawają optymizmem co do kształcenia naszej młodzieży. A chcielibyśmy zaangażować się, żeby te wartości harcerstwa i nie tylko harcerstwa, ale i wartości statutowe również wprowadzić do tego, aby nasza młodzież się zaangażowała, szczególnie powiatu polkowickiego. Nie?
Jak duża jest skala problemu, jeżeli chodzi o ten brak zaangażowania w alternatywne do spędzania czasu wolnego przed komputerem formy aktywności u dzieci i młodzieży?
No, jeżeli chodzi o powiat polkowicki, bo się mogę tylko na ten temat wypowiadać, no to oczywiście można powiedzieć 70% młodzieży nie jest aktywna, jeżeli chodzi o aktywność fizyczną. 70% młodzieży w powiecie polkowickim spędza swój, można powiedzieć, wolny czas przed komputerami, przed telewizorami. No chcielibyśmy to zmienić. Choćby nawet 10%, żeby nastąpiły te zmiany, ale żeby ten progres w naszym działaniu był. I to głównie nam zależy na tym, żeby nasza młodzież pokazała się również i na ulicy powiatu polkowickiego.
W takim najbliższym, powiedzmy, półrocznym okresie jakie działania planujecie?
No jeżeli chodzi przez te najbliższe, to ja muszę zapoznać się z całą strategią dokładnie, dobitnie, nie mogę zaplanować tak jak te zwane 100 dni, ale przede wszystkim zaangażowanie naszych dzieci, a głównie to muszą być te osoby, które będą działały w tym zaangażowaniu, czyli wzmocnienie naszych instruktorów, zamykanie prób instruktorskich, rozszerzenie działania, tak żeby te osoby, które są drużynowymi, ich bardziej zaangażować i zwiększyć liczbę drużynowych, żeby oni mogli wyjść, można powiedzieć, do młodzieży i zbudować gromady, które są tą podstawową jednostką w hufcu, do młodzieży starszej, gimnazjum, żeby te drużyny starszoharcerskie. No i też moim zadaniem takie odnowić, tak jak w moim przypadku, odnowić tych starszych instruktorów, którzy naprawdę mieli pomysły, którzy budowali ten hufiec, są, też się pewnie nudzą w domu. Chciałbym ich wyciągnąć do nich rękę, żeby też przyszli i razem ze mną pomogli, żebyśmy utworzyli tą naszą taką starszo-starszo harcerską drużynę, żeby z kolei te doświadczenia, które nabyliśmy kiedyś, wprowadzić i żeby było co opowiadać przy ognisku.
Poza Haliną Żelazną i Jackiem Kołtunem nowe władze hufca na czteroletnią kadencję tworzą także podharcmistrz Janusz Nowak, który został wybrany członkiem Komendy Hufca do spraw pracy z kadrą, oraz przewodniczka Anna Mikołajczyk, członkini Komendy do spraw programu. Ponadto w skład Komisji Rewizyjnej weszli podharcmistrz Mateusz Zalewski, przewodniczący Komisji Rewizyjnej oraz członkowie Komisji Rewizyjnej podharcmistrz Bartosz Goli, przewodniczka Gizela Siemaszko. W trakcie sobotniego zjazdu przyjęto także program rozwoju hufca na lata 2016-2019.